Witamy wszystkich w nowym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z grzybobrania. Przejechaliśmy w takie miejsce. Byłem tu ostatnio w tamtym roku. No i zobaczcie, są kurki.
Pierwsze kurki, tak.
Tak. Tyle co przeszliśmy, 100 metrów. I są kurki.
Tak, dawaj mi.
Tutaj następna. Ładne są. Troszkę grzało w tym tygodniu, ale nie są schnięte.
No, te dwie akurat na szczęście.
Może będzie więcej, o, tam widzę więcej. Gdzie tu widziałem? Tu gdzieś. Nie, to liście. Coś tu może będzie. Coś się znajdzie. Dzisiaj taki luźny wypad, wiecie, żeby tylko na obiad nazbierać.
Mhm. Tutaj jakaś taka.
I tyle. Tutaj takie mniejsze są. Te mniejsze też zabieramy. Bo w tamtych miejscach jak nie będzie, no to trzeba te zabrać. W razie W. Kurki się nie zmarnują.
Dawaj.
Wziąłem dzisiaj taki aparat i będę wam robił takie ujęcia, wiecie, natury, tutaj coś, takie kilkusekundowe wstawki w filmie. Jak wam się spodobają, to będę częściej robił. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobają takie wstawki, czy nie. No i co? My szukamy dalej. Tyle kurek mamy. No i uciekamy stąd, bo nic więcej nie możemy znaleźć. Lipa troszkę. No w sumie cały tydzień grzało. Po 30 parę stopni, 36 chyba było najwięcej u nas.
Mhm.
I te grzyby troszkę wyschły. Ale dwa razy deszcz padał. Nawet dzisiaj rano padało. I te grzyby może troszkę odżyją. Ale to dopiero po jakimś czasie. Bo naprawdę tak dawało. No jak odjeździłem, to o 5 rano i się zbierało.
Tak, bo było strasznie, strasznie gorąco, naprawdę strasznie.
No. A ślepaki, te końskie muchy, tak strasznie jebały w tym lesie, mówię wam. Cały jestem pogryziony. Nie da się wytrzymać. Ja nie wiem, co to w tym roku z tymi bąkami, Karolina. O, akurat mnie gryzł na plecach.
Tak.
Ała.
<laughs> To był pretekst, żeby go uderzyć, ale mu nie mówcie. <laughs>
Dobra, nieważne. No i co, jedziemy na nasze stałe miejscówki zobaczyć. A co nazbieramy, to nazbieramy.
Tak.
I tyle.
Druga miejscówka. Są. A zobaczcie, takie przesuszone. Nawet tutaj, w tych bukach, jak cień jest. To nieźle musiało grzać.
Tak.
O, ślimak. Troszkę grzało niestety.
No, kilka dni ponad 30.
Teraz ten przyszły tydzień tak samo ma grzać troszkę.
Mhm.
No ale niestety lato. Trzeba się parzyć. Nie ma to tamto. No sosik się może uzbiera.
No, może.
Ale takie młodziutkie są, dopiero zaczęły rosnąć.
Mhm.
Kiedy był deszcz? 3 dni temu.
Wczoraj. Dzisiaj czy przedwczoraj?
Jakoś tak. Kilka razy popadało. Takie ulewy przeszły.
No, co prawda mało co, ale popadało.
Ale zawsze coś.
Tak.
Ziemię troszkę zmoczyło.
Mhm.
Tu zawsze były jeszcze. Ale gdzie są prawdziwki? Nie ma prawdziwków. Nie ma.
Szybko nie będzie.
Prawdziwki jeszcze czekają. Nie wiem na co. Ale jeszcze czekają.
Na deszcze.
A to już połowa lipca, zaraz będzie połowa sierpnia, połowa września i się zaczną grzyby porządne. Jak na razie to same kurki. Wam się pewnie tego nawet oglądać nie chce. Tak cały czas kurki, kurki, kurki. No ale nic innego na razie nie ma. Trzeba zbierać to, co jest. Pamiętajcie o zostawieniu taktycznej łapki w górę. Napiszcie komentarz. No i oczywiście zostawcie suba na kanale. O, tu jaka ładna się uchowała.
Mhm.
No i właśnie, tak sobie chodzę, myślę. I taka anegdota mi się przypomniała. Takie mam pytanie do was. Czy wy też grzejecie wodę, jak macie na przykład basen taki ogrodowy? Bo właśnie oglądałem ostatnio TikToki. Tam ludzie jakieś kaloryfery podłączają, palą paleniska mężami, ciepłą wodę leje do basenu. Co nie, Karolina?
Mhm.
No ale po co? Po co grzać wodę w basenie, jak jest na zewnątrz 35 stopni? Ja po prostu tego nie rozumiem. Ja jakbym chciał wejść do basenu, to ja muszę mieć zimną wodę, chłodną, żeby się ochłodzić. A ludzie grzeją wodę i wtedy się kąpią. Dla mnie to jest bez sensu, naprawdę. Po co grzać wodę i się grzać w wodzie, w basenie? Nie wiem. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy też podgrzewacie wodę? Czy wolicie się wykąpać, ochłodzić w zimnej? Ty, Karolina, jak lubisz?
Ja?
No.
No raczej taka chłodna.
No bo po to się idzie do basenu, żeby się ochłodzić, a nie żeby się zagrzać. Gdybym chciał się zagrzać, to bym sobie rozpalił w centralnym i sobie otworzył grzejnik.
Mhm.
Troszkę nas bąki gryzą.
Strasznie gryzą, a nie troszkę.
I tylko rzucamy po prostu do koszyka, a w domu będziemy sobie obrabiać na spokojnie, jak nic nie będzie gryzło.
Tak, rzucamy
Takie malutkie, ale są.
Tak, a to najważniejsze. O!
To jest troszkę większe. Chowają się tutaj.
Tu są to skupisko kurek.
Tak, 5 sztuk.
Bierz je.
5 sztuk. 4 w jednym.
4 w jednym.
Troszkę ziemi. Oj tam, tu masz jeszcze. Tyle udało się znaleźć tutaj w tym miejscu. No na dwa obiadki będzie. Co nie, Karolina?
No, myślę, że będzie starczy.
Co starczy? Idziemy jeszcze w jedno miejsce.
O nie!
Troszkę dozbierać i do domu.
O nie.
A to tam szybko, 15 minut i tylko sprawdzić jedno miejsce tam, gdzie było tysiące kurek i do domu.
Tak mówisz?
Nie chce nam się dziś, jakieś takie parne jest.
No. I te bąki strasznie gryzą.
No, a ty taka dzisiaj ubrana sportowo.
Naprawdę. Tak, ja się nie przygotowana.
No. Jesteśmy na trzeciej miejscówce. Karolina bąki gryzą.
Michała też.
Właśnie mnie ugryzł w rękę. Nie powiem brzydko, jak te bąki się nazywają. To są takie
Ku.
pi. No. Nieważne. Mówię wam, jak ja lubię taką późną jesień, zimę i wczesną wiosnę. Tego dziadostwa nie ma, nie ma tych bąków, komarów, tego wszystkiego, tych kleszczy. Tak się fajnie robi, wszystko chodzi. A teraz to normalnie szału można dostać. Ja nie wiem, jak kiedyś krowy na pastwiskach wytrzymywały cały dzień w tych bąkach. Albo jelenie, czy tam sarny, jak w lesie są. Przecież non stop ich muszą gryźć te bąki. Masakra, aż mnie telepie na samą myśl. Jak ja miał tak stać przypięty do łańcucha i żeby mnie <laughs> gryzły cały dzień.
Nieważne.
No i ciekawe, czy tu będą kurki. No i chyba znowu tu ktoś był. Bo ja to ani jednej kurki nie widzę jak na razie. Niedobrze. To jakieś malutkie są. Chyba ktoś nam wyzbierał. No nie ma, są ale takie schnięte.
No nie ma kurek.
Nie może być. Musimy się tam zobaczyć. Kawałeczek w las, może tam jeszcze będą. Chodź, Karolina. Dasz radę. Dasz radę?
No.
Tutaj będą. Chyba. Tu zrobimy takie małe kółeczko i spadamy. Czy coś tu urosło?
Chyba jednak nie. Tu jest, ale to takie coś. No i nie urosły tutaj. No niby deszcz, niby wszystko. O, tu coś jakaś jest jedna. A tu nie ma grzybów. Ja jestem na ostatniej miejscówce dzisiaj. Słabizna. Praktycznie tutaj w ogóle nie ma kurek. Karolina została w samochodzie, mówi: nie idę, bo mnie bąki gryzą. No ja tylko tutaj sobie pochodzę chwilę, sprawdzę. Jak nic nie będzie, to spadamy do domu, nie ma co chodzić. Troszkę deszcze popadały ostatnio, to może coś ruszy. Może znowu będzie tak grzało po 35 stopni, to żadnych kurek nie będzie już. No ale nie widać tu. Albo ktoś tu był, albo tych grzybów po prostu tutaj nie ma. Ale obstawiam, że ktoś tu był. Ostatnio właśnie tutaj kogoś spotkaliśmy. Więc pewnie ktoś sobie pozbierał te kurki, bo nawet ani jednej nie ma. Więc lipa. Dobra, uciekam do samochodu. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.